dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Przedstawiciele stronnictw politycznych i organizacji społecznych zbiorą się dziś, by radzić nad zagadnieniami naszego bytu państwowego i polityki gospodarczej. Na porządku dziennym sprawy ogromnej doniosłości. Nic więc dziwnego, że na sali panuje nastrój skupienia i powagi. Stół prezydialny przybrany barwami narodowymi. W głębi srebrny orzeł w otoku wieńca laurowego. Z prawej strony stolu prezydialnego ministrowie rządu jedności, z lewej wiceministrowie. W lożach przedstawiciele korpusu dyplomatycznego, w ławach prasowych dziennikarze, fotoreporterzy, radio, film. O godzinie dziesiątej czterdzieści na salę posiedzeń wszedł prezydent Bierut w otoczeniu członków Prezydium Krajowej Rady Narodowej. Generalna batalia dziewiątej sesji Krajowej Rady Narodowej rozegrała się wokół zagadnienia nacjonalizacji przemysłu. W referacie poświęconym sprawie wyzwolenia gospodarki polskiej z niewoli karteli i obcego kapitalu minister przemysłu Hilary Minc powiedział:
Nie byliśmy krajem suwerennym gospodarczo i w konsekwencji, nie bacząc na wszystkie wystawne pozory mocarstwowości, nie byliśmy krajem suwerennym politycznie. Nie chcemy tego więcej. Wiemy, że kraj, którego podstawowe dźwignie gospodarcze znajdują się w obcych rękach, w rezultacie żelaznej logiki faktów ekonomicznych staje się kolonią lub półkolonią kapitału zagranicznego. My tego nie chcemy. My chcemy w czynach i w faktach, a nie w bombastycznych frazesach być krajem wolnym i niezależnym. Oto dlaczego państwo przejmuje na własność podstawowe gałęzie gospodarki narodowej.
Izba jednogłośnie uchwala ustawę o unarodowieniu wielkiego i średniego przemysłu. Ustalając zasady przyjaznej współpracy ze Związkiem Radzieckim, kładąc kres obszarniczej polityce ekspansji na wschód i przekreślając panowanie obcego kapitalu, Krajowa Rada Narodowa ustaliła zasady porządku politycznego i gospodarczego w Polsce odrodzonej.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Stoicie, Panie i Panowie, przed decyzją, która najbardziej ze wszystkich dotychczasowych wpłynie na zmianę ustroju gospodarczego Polski. Nie waham się nazwać tej decyzji przełomową. Ona bowiem w istocie nada naszej gospodarce nową, zasadniczą właściwość, czyniąc ją sprawną i zdolną do rozwoju. Daje jej rzeczywistego właściciela.
Przekształceń własnościowych musimy dokonać szybciej niż jakikolwiek kraj przed nami. Po pierwsze dlatego, że bez decydującej zmiany właściwości gospodarki niemożliwy jest dalszy postęp reform i mogą zostać zmarnowane efekty programu stabilizacyjnego. Po drugie, ze względu na wielki zakres zadania. Skala upaństwowienia jest ciągle ogromna i nikt nigdy nie miał do czynienia z tak wielkim przedsięwzięciem w tej dziedzinie. Gospodarka rynkowa, oparta na szerokim udziale prywatnej własności w różnych jej formach, pozwala na osiągnięcie najwyższego spośród wszystkich znanych w praktyce systemów ekonomicznych stopnia gospodarności w wykorzystywaniu materialnych i duchowych zasobów społeczeństwa. Wysoki Sejmie, jakie zatem będą działania rządu, aby przekształcenia własnościowe dokonywały się szybko? Zacząć należy od usuwania przeszkód, które mogą negatywnie zaciążyć na przebiegu prywatyzacji. Należy do nich z pewnością niedostatek krajowych kapitałów, a także brak doświadczenia w organizacji takich przekształceń. Wolą rządu jest przezwyciężanie przeszkód w takim stopniu, by osiągnąć możliwie jak najwyższe tempo i najszerszy zakres prywatyzacji. Czeka nas ogromny wysiłek, również edukacyjny. Musimy się uczyć nowych pojęć, nowych instytucji i nowych mechanizmów.
Data do historii. Piątek, trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Widać czarno na białym, jak ludzie mieli dość. Własność powróci albo przejdzie w ręce prywatne. Czy wystarczy w Polsce portfeli i rąk zdolnych i gotowych na przykład do wzięcia czegoś tak dużego? Obcy duch kolektywizmu i gigantomanii został stąd wyprowadzony symbolicznie, ale ze wszystkimi znamionami skuteczności. Z pomocą Italipianti powstaje nowa walcownia. Huta Sendzimira po raz pierwszy otarła się o zysk, choć nie bije rekordów wytopu, natomiast likwiduje instalacje nadmiernie trujące ludzi i Kraków. Nazwisko nowego patrona, wybitnego polskiego przemysłowca i metalurga innowatora, do niedawna zapomniane w kraju, jest na razie zaświadczeniem woli. Nowe technologie wyeliminują przedpotopowe. Poszły pierwsze akcje. Tasują się zagraniczni partnerzy. Osobny bank będzie obsługiwał wszystkich udziałowców. Cywilizacja nie wykształciła lepszej formy własności i przedsiębiorczości niż prywatne posiadanie. Ono daje profity i wolność. W narodzie o żywej tradycji szlacheckiej, dla której handel zawsze był wstrętny, na jego ręce i wybuchła miłość do biznesu na ulicy.
Handel wolny od podatków, a nawet od straganów, to jeszcze nie szkoła, a dopiero przedszkole interesu. Trzeba, zdaje się, przejść przez to jak przez koklusz. Od gospodarki bazarowej jeszcze daleko do rynkowej, ale tutaj już nie trzeba znaków pokazujących drogi do prywatyzacji. Wybór wskazuje, że do Europy na zachód pociągnęliśmy historycznym traktem bliskowschodnim. Superwłaściciel, jakim do niedawna było państwo, dopłacał do wszystkiego. Drobnym właścicielom opłaca się wszystko. Puławska pięćdziesiąt trzy w Warszawie. Drogo, ale bogato. Kupcowi opłaca się sprowadzać żywność z Francji, mieć zawsze świeże bułki i świeżą gazetę w sklepie, sprzedawać na okrągło przez dwadzieścia cztery godziny. Wielokroć więcej jest chętnych niż sklepów, bo w ogóle sklepów jest za mało, bo dla państwowej gospodarki sklep to nie był interes, bo dla personelu to nie był interes. Nie ucywilizowany handel, a żałosne kpiny z ludzi karnie ustawianych w kolejkach. Prywatna rewolucja w handlu niesie chwilowe utrudnienia, ale też stuprocentową gwarancję, że za chwilę kupowanie przestanie być w Polsce udręką dla klienta, a sprzedawanie męką ekspedientek o zaciętych twarzach. Że z kupcem do sklepu powróci uśmiech. Ponad trzydzieści miliardów złotych będą kosztowały klientów Lecha Grobelnego wakacje bossa.
Pan Grobelny nie wrócił jeszcze.
A to może wróci i wszystko będzie okej.
No, dwudziestego czwartego miał wrócić, czerwca, z urlopu. Telefon mieli panowie tutaj w biurze dnia szóstego później, że miał wrócić. I od dnia szóstego lipca koniec, nie ma go już.
No i ludzie co dzień stoją, nic nie wiedzą. Żadnego mecenasa, żeby poinformował, nic ludzi. Przecież to masa ludzi od wczoraj, od przedwczoraj stoi. Bo każdy włożył jakieś było, że niby zabezpieczenie, bezpieczny kasa, jak tam pisze, bezpieczna kasa oszczędności.
Każdy zaoszczędzony swój grosz ładuje, a potem taki, taki oszust będzie, będzie kantował ludzi. No.
I ostrzegałem ich, żeby nie płacono, bo to tylko jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Następny tydzień przyszedłem, mnie zaczęto agitować, no i niestety wpłaciłem, dałem się wpłynąć. Płaciłem niewiele, tylko trzy miliony, no ale płaciłem.
W przypadku, kiedy nastąpi sytuacja taka, że Firma będzie zmuszona do ogłoszenia upadłości i my wystąpimy na drogę sądową, żeby w werdykcie sądowym zatwierdzono nas jako przejęcie majątku i przekształcenie tego w spółkę akcyjną. Czyli każdy z nas, który ma tam ileś tam milionów, milion to jedna akcja, był akcjonariuszem. Każdy z nas będzie wtedy zainteresowany, żeby ta firma działała. Bo jeżeli rozdrapiemy majątek, to może się okazać, że dla dwudziestu procent starczy tego majątku, a dla reszty reszta sobie będzie strzelała w głowę.
Bo takich biznesmenów jak będziemy mieli w przyszłości, to na pewno zginiemy. Albo się nauczymy rozumu, nie będziemy akcji kupować więcej.
Z wolności ktoś skorzysta również w nieuczciwych zamiarach. Stary numer, ale nowe obyczaje i nowy język. Pierwsza w nowej epoce pyskówka, w której zamiast mięsa i łaciny są już swojskie terminy z podręczników gospodarki rynkowej. Szybciej niż myślimy zmienia się nam ustrój.